No, przede wszystkim to dla mnie y, taka podróż, y, wspomnienie, dlatego że z T G D śpiewałem y, ponad dziesięć lat. No i teraz nadeszła taka dogodna chwila, aby ruszyć w trasę ponownie. No i to jest to wspólne kolędowanie po Polsce. Y, także długo mnie trzeba, nie trzeba było namawiać, bo to jest z jednej strony spotkanie z przyjaciółmi, a z drugiej strony wielkie świętowanie. Kolędowanie to świętowanie.
Ludy ziemi, złączcie głosy z aniołami pod niebiosy. Jezus Zbawca ziemi tej się narodził w Betlejem.
Każdy koncert dla mnie jest, jest przeżyciem, szczególnie wtedy, kiedy na scenie nie celebrujemy samych siebie, swoich talentów, a kiedy kolędujemy, no to śpiewamy o Chrystusie, o cudzie Bożego Wcielenia.
Parę lat temu, kiedy Piotr Nazaruk wymyślił cały ten projekt, wpadł na pomysł, że po tych nastu iluś tam latach można by wykonać znowuż taki mariaż słowa, pięknej kolendy, no i flagowego utworu w wykonaniu, że tak powiem, krwi.
Dlaczego droga prosta, zakrętów tyle ostrych ma? Dziś drogą Wróci do nas ciepło dziecięcy blask. Zwyczajów pełen pięknych, nasz zwyczajnie piękny świat. Chwała na wysokości, dziecięcy słychać śpiew.
Zakochałam się w tym projekcie i poprosiłam moją Justynę, którą tutaj podziwialiście, bo to skrzypaczka, z którą też pracuję, ona zawiaduje moimi sprawami zawodowymi, żeby zapytała, czy nie mieliby ochoty współpracować również ze mną. Okazało się, że tak i tak oto tu się pojawiam.
Na całej trasie jest Pani obecna, w każdym koncercie?
Tak, to był jeden z e, pierwszy z jedenastu koncertów, które mamy zamiar zagrać w styczniu, czyli w tym miesiącu, i czeka nas jeszcze dziesięć, więc bardzo się na to cieszę. Dzisiaj były pierwsze koty za płoty tak naprawdę. Powinnam Państwa zapytać, jak mi poszło.
Bogiem stajence nieziemski blask. Maleńki Jezus na sianu śpi, a z nieba rój gwiazdek spogląda wciąż w dół, gdzie w żłobie spoczywa maleńki król.
Bardzo dziękuję Państwu wykonawcom, że już w pierwszych dniach Nowego Roku i że zaczęliście od Kalisza. Bardzo dziękuję za ten koncert, za wykonanie. Panie redaktorze. Sypię, sypię, posypuję, nowym rokiem Wam winszuję, aby Państwo długo żyło, a po śmierci w niebie było. Takie są moje życzenia.
Oddajmy pokłon Jemu, oddajmy pokłon Jemu, oddajmy pokłon Jemu Królowi. Śpiewajcie Królowi chóry archanielskie, śpiewajmy za sępem zbawionych dusz.